Siemanko, witam was w kolejnym Zagrajmy w Etherolds 2. Na samym początku ściszymy sobie trochę muzykę i efekty dźwiękowe. Okej, teraz powinno być dobrze. Tutaj sobie sprawdzę, ponieważ nie pamiętam, czy tutaj wszystko sprawdziłem. Tak, jak najbardziej, czyli możemy iść dalej, bić się z istotami syntetów, które aktualnie atakują nasz las. Okej, jak to wygląda? Rzucając zyskuje 3 punkty eteru. Zdrowia będę miał 3, czyli mogę zagrać, co ja mogę zagrać? Nic nie mogę zagrać z tego, czyli na razie się nie opłaca, okej. To jest... A, skoczek. On ma chyba szarżę czy coś takiego. Wait, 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 co go tak boostujesz, ziomek? Daj mi przeczytać, co on da. Zostają co najmniej 3 istoty. No, aha, okej, ale czemu on tak w sumie od razu zaatakował, to nie wiem. No ale dobra. Bez problemu. Będę miał 4 punkty eteru. No dobra, może być.
Henoi.
Okej.
Leo Moa.
O, jeszcze weszła pasywka oszczędności. Także też jest dobrze. Dobra. Niech wejdzie ten 3 damage, nie chcę tracić drzewiaka. On w tym momencie traci. No dobra, dobra, jest okej, jest okej.
Leo Sana.
Teraz boostuję drzewiaka 5 na 5 i idziemy się bić. Yep. Dobra, jest jak najbardziej na propsie. Aha, no tak, ja nie mogę zablokować. Dobra, ale 2 damage'a mogę przyjąć na spokojnie. Okej. Dobra.
Leo Moa.
Wzywamy kolejnego drzewiaka i atakujemy tym 5 na 5. A, walka będzie szybka raczej. Następna tura i on pada, nie? To bez problemu. Także ciśniemy dalej. O, może tak będzie mnie lepiej słychać w sumie. Od razu mamy bloka na niego. W postaci naszego drzewiaka 3 na 3. Biegaj. Dobra. Boom. No niestety padł, nawet jakby regeneracja weszła, to i tak by raczej padł. Chociaż w sumie nie wiem. Ale lipa.
Hama.
Lipa, bo nie wpadają mi żadne zaklęcia boostujące, a mógłbym go w tym momencie zabić praktycznie, jakby jeden dobry spell wpadł. No ale dobra.
Ciśniemy dalej. Temu zaraz powinna spaść odporność chyba? Biegaj. O, pięknie weszła regeneracja. Zarąbiście. Dobra. No i zboostujemy tego na pożegnanie i zaatakujemy 7-7. I dodatkowym 3 na... nie, 2 na 2. BUM! Co? Podatkowym bohater może wrócić do świata żywych z połową. O, damn. A to jest dobre, kurczę. Tylko że no, musi dany procent na to wejść, bo inaczej jest lipa. Dobra, te dwa damage'a nadal mogę przyjąć, zaatakuję później tymi. Też tego w sumie zostawię do defa. Tego zostawię do defa, będziemy tego 7-7 atakowali. Okej. Przyzwijmy sobie modliszkę, przy okazji zobaczycie, jak ona wygląda. To jest właśnie ta modliszka, epicko. Kurde, taki wojownik. Po prostu taka siła. Dobra. Zaatakujemy też drugim, wyjebane. Mamy modliszkę do defensu w sumie. Dobra. Jest git.
Larnia.
Okej, huragan. Niszczy skazaną istoty, działa tylko na istoty posiadające zdolność latania. No, średnia. Dobra, level, znaczy level nie wpadł, ale trochę expa, znaczy w sumie dużo expa wpadło. Dobra, ciśniemy dalej. Kwas na pierwszym levelu, pójdzie szybko raczej. O kurwa, stracę jeden spell. No chuj. Jebać. Robimy tak. Dobra. Okej, zyskujemy punkty eteru. No i w tym momencie mogę sobie zagrać lasek na defa i w następnej pograć sobie drzewiakami, ewentualnie modliszką. A nie, modliszka jest za 6, czyli drzewiak po prostu pójdzie.
Neo Moa.
Dzięki naszemu zaklęciu plony eteru możemy oczywiście rzucić dwa drzewiaki naraz. O, zboostowaliśmy się na 4-2. Zastanówmy się. Czy mi się w sumie opłaca? Nie opłaca mi się.
Noya.
Tego zboostujemy.
Leosana.
Zaatakujemy obydwoma. Ponieważ tak. Wszystko, co on wystawi, powinno zginąć. Chociaż wait. On mi zabije tego drzewiaka. Niedobrze. Bo on teraz nie ma ataku na kleszcza. I kleszcz go zabije. A, jest właśnie taka mechanika. No ale dobra.
Tragicznie to nie jest. 6 teraz będziemy mieli punktów? Nadal to jest jeden damage. Okej, jakoś nad tym nie ubolewam w sumie. Blokowanie. Nie chcę tym blokować. Jak nawet wejdzie to 4 damage'a. Okej. Jak zyskam 3, będę miał 8. Niekoniecznie.
Hama.
Jakbym nawet teraz zyskał, to by było 4, czyli też bym nic nie... A nie, wezwałbym. Dobrze, to trutnia.
Larnia.
To jednego trutnia sobie przywłaszczymy.
Hama.
Zaatakujemy jednym drzewcem. Sznek. Wszystko znaleźć w odpoczynku. Okej. Czyli zaraz wykorzystamy naszą modliszkę, która ma specjalną zdolność. Przerażenie. Zmusza wskazaną istotę do odpoczynku. Tej umiejętności nie można użyć w fazie blokowania. Czyli jeżeli on teraz zaatakuje, to ja nie będę mógł użyć. No dawaj, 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 dawaj. Ty idź spać.
Anoya.
Okej. I za 2 damage. No jak na razie idzie bez problemu. No dawaj, dawaj, przyzywaj te chwasty. Czy ciekawe, czy się da jakoś przyspieszyć te bitwy. Walk, rzucanie, bla bla bla, bla bla bla. Automatyczne ukryj animacje. Kurde, nic tu nie ma takiego. O, tryb przyspieszony jest, ale... Nie, dobra, nie wiem, co to jest, więc nigdy z tego nie korzystałem, więc raczej nie będziemy używać. Dobra. Wszystkim mogę go zniszczyć praktycznie.
Ne Leno.
No i zaatakujemy wszystkim.
Ne Moa.
Okej. Dwójka, czyli na modliszkę, na drzewca, ale kleszcza już nie zostawił. No właśnie, tutaj modliszka wyprowadziła jeden atak, ale są także inne istoty, które po zaatakowaniu, właśnie po zabiciu stwora, jeżeli mają dodatkowe jeszcze, na przykład jak zabiliśmy tego z 2 HP, to zostało mu 4 ataku jeszcze, tak? No to by na przykład klepały bohatera.
No, w tej turze raczej to na pewno skończę. Nie będzie problemu jakiegoś zbytniego. Aż tak się nie powinien zblokować. W sumie nawet mogę jeszcze zrobić tak.
No.
No i git. A jednak się blokujemy. No okej. Czwórka, czyli na drzewce, czyli zostanie mu 2 HP. No dobra, spoko. A nie, 1 HP mu zostanie. No to bez problemu. Nawet jakby się teraz zaburzenia eteru zdarzyły, to on od razu zdycha, nie? Dobra, przyzwiemy sobie jeszcze jednego. Zaatakujemy wszystkim, co mamy. Bum!
Larnia.
Larnia! Okej. Duchowa sieć. Rzucający otrzymuje jeden punkt życia za każdym miejscu, który trafi. Średnie. Nieprzydatne aktualnie. Ponieważ za dużo moich istot to nie umiera. Okej, to jest jakiś kryształ, jakiś zwój kurzu. Ło, piąty level. Dobra, bijemy się. No, może być ciężko. Okej.
Henoi.
Dobra. 2 na 2, czy 2 na 2 i zabicie.
No.
I pamiętam właśnie, jakie to były te chwasty. Na jakichś mocniejszych są. A nie. O Jezu, on ma 35 HP. O, w mordę. Kurczę, nawet nie zwróciłem uwagi. Ale spoko, dopóki mamy szerszenia, możemy nim atakować na spokojnie, bo jeżeli by na przykład chciał się zdefować chwastami, to szerszeń po prostu je dobija, nieważne ile damage'a by zadał. Ale on powinien mieć roślinki wyglądające jak on, czyli te jeszcze wyższopoziomowe. Chociaż nie, fakt, one będą na wyższym poziomie eteru, dlatego on ich teraz nie może zagrać, to racja.
Leosana.
Wycytuję sobie go, bo on i tak ich nie zostawia. No właśnie. No tak w sumie dziwne ze strony komputera, nie? Chyba że on coś szykuje, kurczę, ale co to może być?
Okej. To kosztuje 3, to kosztuje 4. Zboostujemy robaka. Zaatakujemy za 8. No, zobaczymy. Jeden blok czy dwa bloki? W ogóle nie rusza tego trutnia. Ewidentnie. Chyba żeby zboostował jedną roślinkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 damage'a ma aktualnie na polu. Ale on nic z tym nie robi. Ja sobie boostuję tego robaka na spokojnie. On go i tak nie blokuje. Także już ma 13 HP. No taka walka. O właśnie, to jest ta roślinka 2 na 7. Ale ona też nie może atakować, jak widzę. Da jeden punkt obrażeń wskazanej istocie lub bohaterowi. Ale to jest odpoczynek, czyli ona nie ginie, tak? Okej, ja bym sobie... Co ja bym chciał? Chciałbym tego trutnia. Skoro komputer w ogóle nie fokusuje trutni, to jasne, że lepiej je przyzywać. O! Zaczyna się obijanie bohatera. O, ale pasywa mu wchodzi. Co za farciarz, nie? Ej, 3 razy... Ej, za dużo. Ej, no ile można? Ziomek! Ty, bez kitu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy, sześć razy pasywa mu weszła na jednym kwiatku, nie? No mnie może skończyć. Bez kitu. Nie, nie może. Ale kurwa, ej, lipa jest straszna, nie? Faktycznie jest straszna lipa. Bo on tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć damage'a ma jeszcze strzelające. I jest szansa, że właśnie pasywa mu zadziała. Dobra. Ale lipa.
Alma.
Kurde, wielka lipa w sumie. Okej, zobaczymy. Może się nie zdefuje przed tym trutniem. No, pięknie. Zajebisty komputer po prostu.
Unye.
Dobra, o Królowa Roju. Nie może atakować latanie, regeneracja dla wszystkich pszczół zyskują umiejętność pierwszego uderzenia w chwili śmierci Królowa Roju. Wszystkie w chwili śmierci Królowej Roju wszystkie pszczoły zyskują umiejętność szału, że do ataku dowódcy. Odpoczynek, dodatkowe 2 punkty eteru przy przywodzie trutnia. Truteń to był chyba 1 na 1 z tego co pamiętam. Czyli to jest średnia taka karta do włożenia, okej. Że zadziała specjalizacja przeciwnika, 15 dodatkowych pedeków, to ja chcę. Zaburzenia eteru.
To pozostałe ładunki 5, tura aktywacji 2, przerywa kurz. Istoty nie mogą atakować do końca bieżącej tury. Średniawe, mówiąc szczerze. Jakieś epickie to nie jest. Dobra, zebraliśmy sobie kryształy magiczne, o które będzie najtrudniej się... O, kolejna istota syntetyk.
Rdzawi przyprowadzili do zakazanego gaju swoje potwory.
Gdzie jest opiekun tego świętego miejsca? Dobra, ostatnia walka na dziś. O, drugi level, także bez problemu pójdzie. Niestety stracimy jednego drzewiaka,
Neo Moa.
bo nie stać nas było na jego użycie. Co on ma w ogóle za pasywę? Nie ma pasywki? Było dziwne. Okej.
Una Yero.
Dobra, atakujemy. Za 4. Jak najbardziej na propsie. Czy on sobie zregenerował 1 HP właśnie? Czy mi się wydawało?
Tue Heno.
Dobra, nieważne.
Leosana.
Zaatakujemy go za 6, zobaczymy, może zablokuje żmiję, przez co będę mógł go zabić. No, zabicie żmija, czy... Dobrze. Jakby się nawet zregenerował te 2, to by miał 5 HP... Nie, 4 HP by miał, więc też lipa. Jak dla niego.
Neo Moa.
Dobra, atakujemy. Artefakt jak na razie nie będę używał, jak to ma 5 ładunków tylko. Później trzeba iść i naładować specjalne miejsce, także... Które chyba są w jakichś większych miastach, także raczej na razie poczekamy sobie z tym. Okej. Co to jest? Przywraca do twojej talii wskazanym ze cmentarza, zdaje przeciwniku. O kurczę. Dobra, sobie tego zboostujemy.
Leosana.
Weźmiemy sobie tak, tak, tak. I za 6 mu na pewno wklepiemy.
Alma.
A jednak się dalej bliższy blokuje. Dla mnie jest bez sensu i tak go raczej zabiję, więc... Okej, ostatni atak.
Henoi.
No, królowa już bez sensu. Dobra, dzięki wam za oglądanie. Zachęcam was do komentowania, oceniania, subskrypcji, komentowania, lajkowania i wszystkiego, wszystkiego. Także do usłyszenia.